Questa tecnica di commedia dell'arte può essere utile per attori, tutti attori sulla scena.
Sì. Assolutamente, io dico sempre che io non lavoro sulla commedia dell'arte, ma con la commedia dell'arte, not on commedia dell'arte, but with commedia dell'arte, perché credo che sia un importantissimo principio pedagogico, perché dentro le tecniche della commedia dell'arte ci sta tutto quello che è importante come base per un attore, cioè un corpo, un immaginario e la capacità di reagire alle immagini. E quindi c'è solo l'attore e lo spazio che crea però un mondo. E per questo io credo che sia molto bello. Dopo anche c'è una cosa importantissima. Deve essere molto visibile. Quindi tutto ciò che tu hai dentro devi trovare un modo per tradurlo all'esterno con una tecnica molto precisa, e questo credo che aiuti molto gli attori, anche se faranno Pinter o Beckett o altro.
But the idea must be the same.
Przybywajcie, przybywajcie, zjawy senne. Miłości czarodziejska, pochyl się nade mną.
Spektakl Noce sióstr Bronte opowiada o trzech młodych siostrach, kobietach młodych, pisarkach, którym przychodzi zmierzyć się z wiktoriańską rzeczywistością. Ich twórczość ma problem z byciem docenioną, ma problem z przebiciem, ponieważ w patriarchalnym świecie kobiety nie miały zbyt wielu praw i nie były doceniane. Piszą pod pseudonimami. Każda z nich ma swój indywidualny świat, patrzy pod zupełnie, zupełnie inny sposób i ma zupełnie inną wrażliwość. Jest to zmaganie z życiem, z rzeczywistością, z własną wrażliwością, z własnymi doświadczeniami. No i właśnie ze światem mężczyzn też, wydaje mi się.
Kara? Szycie! O nie, nie ma mowy! Pielenie grządek! Zmywanie! Długie zdania czy krótkie? Długie.
A dla mnie ani kropelki.
Chyba przede wszystkim punktem wyjścia, od którego zaczynaliśmy, było to, że czytając Romea i Julię, bardzo ciężko jest się z tymi bohaterami dzisiaj utożsamić, ponieważ są bardzo młodzi, bardzo szybko się zakochują, zakochują się na śmierć i życie, czyli są to kategorie, które dzisiejszych młodych ludzi raczej nie dotyczą, raczej jest więcej cynizmu, więcej gry między sobą nawzajem. I dlatego zaczęliśmy o tym myśleć inaczej, jakby postąpili Romeo i Julia w dzisiejszych czasach. A podstawową kategorią było to, że czytając dramat, Zauważyłam, że najmniej się mówi o Julii. Jest to Romeo i Julia, a tak naprawdę mogłoby się to równie dobrze nazywać Romeo, ponieważ jest o nim bardzo wiele w kontekście jego osobowości, jego człowieczeństwa. Natomiast Julia jest określana jako ładna, jako miła, jako posłuszna i nie wyraża swoich opinii, nie wyraża siebie jako siebie. I zaczęliśmy się zastanawiać, jakby to było, gdyby Julię postawić na pierwszym miejscu i gdyby ona mogła sama o sobie decydować.
I przemyśl to.
Kochasz mnie?
The performance is called The Stones in His Pockets. It's written by Marie Jones and Irish, and it's an Irish play about a little Irish village, which is, <laughs> so to say, invaded by a Hollywood crew which would like to film their Hollywood movie with a big star, and everything is set on a film set. And one line of the play is that the extras become the main characters of the play, and the main character, yeah, and the stars of the movie become the extras.
Da budeš mesar nego milioner da siječeš tamo šnicl umjesto da budeš super zvijezda. Cijeni kad je neko vrijeme odsutan. Znate, ja sam neko vrijeme bio odsutan. Živio sam u Americi.
Każda z piosenek ma swoją historię i nie jest tak na przykład, że jeżeli na przykład, nie wiem, śpiewamy Tango Milonga, o, bardzo znaną piosenkę, u nas ta piosenka jest wywrócona po prostu o 180 stopni i w kontekście sceny znaczy coś całkiem innego, więc no nie jest tak po bożemu zrobiony ten spektakl.
Thank you.
Afrodyta, czy to było zaskoczenie, czy to była niespodzianka?
To było na pewno bardzo duże zaskoczenie. I na pewno trudno mi było dojść na scenę. <laughs> Była o tyle przełomowa dla mnie ta sztuka, że Poukładałam sobie wiele rzeczy, które robiłam czasami na drugim roku w szkole teatralnej, a czasami na trzecim, więc te rzeczy nagle mogłam z nich skorzystać i włożyć do jednej roli, a jednocześnie odkryć nowe rejony, których nie znałam do tej pory.
Siódmy festiwal uważamy za
Zamknięty.
Dziękujemy serdecznie.
Thank you very much.